Witajcie moi drodzy, Krzysztof na kanale krzynol PV. Taki dzisiaj krótki odcinek ze skrzynki elektrycznej, która tutaj będzie. Tak, jestem trochę, słuchajcie, przygaszony i te odcinki będą krócej, bo wróciłem ze szpitala i no jestem dętka po tym szpitalu. I jak doktor mnie prosił, robiłem. Słuchajcie moi drodzy, należy się badać na przesiewowe badanie pod kątem raka jelita grubego. Lekarz mówi: panie, jesteś pan 50+, masz pewnie znajomych w tych okolicach, mów wszystkim, że niech idą na badania, ponieważ podstępny skurwiel to jest rak jelita grubego i należy się badać. Byłem jakiś czas temu na badaniu, miałem polipa, czyli taką narośl, nowotwór niezłośliwy. Teraz mi go przez 2 dni leżałem, to mi go wycinali, żeby czasami nie przerodził się w nowotwór złośliwy, wiecie. Więc należy się badać, mówi komunikuj, jest wszystkim, program jest bezpłatny. Należy się badać, żeby to ewentualnie wykluczyć, bo mówię, jest to kompletny bezobjawowy typ w jelitach, ponieważ tam nie ma nerwów, tam nic nie boli, kolonoskopia też nic nie boli, nie ma co się bać. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Pomimo, że to trochę tam nieprzyjemne jest, ale może uratować wam życie. Dobra, koniec pieprzenia. Nie robię żadnych robót tam, zobaczcie jak to wygląda, baniak, tam łazieneczka, już jest grzejnik. Nie robię tutaj szarpaniny z przewodami, po prostu no, po tej tam <laughs> grzebaniu w jelicie mam się nie forsować mocno, nie wyginać, nie kucać, nie skakać, więc nie robię nic forsownego. Robimy tutaj sobie, tu siedzę i robię skrzyneczkę. Słuchajcie, to jest skrzynka AC. Ona już tu sobie wisi, to zdejmę, bo spadnie. Skrzyneczka AC będzie tu. Tu obok zaraz będę mocował skrzyneczkę też taką. Jest to skrzyneczka tam wlezie do paneli. To jest bezpiecznik do paneli DC. Ta skrzynia na grube bezpieczniki będzie tu. Spadnie, spadnie. Będzie tu. Bardziej tu, nie? Bo pierwszy tutaj z tej strony szybko i łatwo dostępny ziom to musi być główny hebel. I on będzie tutaj. Nie, żeby było łatwo. Otwierasz drzwi i robisz jeb i odłączasz hebel, nie? Od akumulatora. Tu będzie ta skrzynka, a za tą skrzynką będzie ta skrzynka. To jest skrzynka na małe obciążenia DC, typu światła, typu jakieś tam, co on tam chce, ładowarki, webasta i co tam jeszcze tu będzie podłączone. No i ona sobie będzie tutaj, nie? Tam, żeby można było się do niej dostać i bezpieczniki. No.
Wyjąć. Chyba że hebel tam zrobimy, no bo to tam też będzie, to nie będzie niczym zasłonione. To nie będzie niczym zasłonione, tam hebel, a żeby był łatwiejszy dostęp do bezpieczników, jak co, tu będzie hebel, to da się go obrócić? No da się go obrócić, nie? Nie ma problemu. A lepiej, żeby mieć dostęp do bezpieczników, aczkolwiek nie zakładam, żeby tu bezpieczniki się no miały palić od czegoś, no będą tak dobrane, żeby się nie palić. Cały zespół okablowania ze wszystkich tych aparatów elektrycznych, jak to się nazywa oficjalnie, będę przechodził poprzez otwory tu, że tutaj nie będzie, lub ewentualnie z takiego czegoś, jak wyjdą dwa przewody i on będzie tak, no to będą tu, dwa otwory tu i wszystko idzie na drugą stronę, z każdego z tych elementów. I cały zespół przewodów wyjdzie na tą stronę. O, może tak, o, tak to będzie wyglądało. Tu jest taka ścianka, tam będzie jeszcze jedna ścianka, no to tam będziemy umieszczać wikrony, a na tej ściance będzie przetwornica. Akumulator już stoi tu, więc z niego będzie wyjście blisko do wszystkiego. No im krótsze przewody, tym lepiej. Cała ta tutaj, ta półeczka będzie elektryczna. Nawet nie, resztą sobie tu wykorzysta. Bo ja się zmieszczę tam. Na tamtej ścianie tam będzie płyta pokryta aluminium jeszcze, takimi dwoma płytami aluminium, żeby ciepło odbierać, bo to się jednak grzeją te wszystkie przetworniczki. A na tej ścianie będą busbary i cała kabloteka, która wyjdzie z tej strony, nie? Tylko muszę najpierw po prostu to, chcę to zaczepić, bo chciałem już to z tamtej strony robić, ale nie wiem, gdzie wyjdą otwory i gdzie się będą przewody układać, nie? Więc wiecie, tu będą dziurki, tu będą jakieś dziurki. Także teges. Dobra, składam to, może dzisiaj jeszcze to zdążę zrobić i pokażę Wam, jak to wyszło pod samym kątem montażu rozdzielnicy, bez podłączenia żadnego. Zanim do tego podejdę, to wiecie, ze względu na to, że tu jest ten skos taki strasznie ciężko tu wszystko cokolwiek przykręcić. No taka specyfika. To okablowałem po prostu to. To jest wejście z paneli. Wejście z paneli z góry. A tu na dole już jest wyjście. I one te dwa już tutaj sobie wychodzą. One idą do Smart Solara, nie? To jest wejście do Smart Solara. I to muszę teraz to nakręcić i nie wiem, jak tam teraz wejdę ze śrubokrętem. No ale dobra, zaraz przejdziemy. Po prostu tego już nie chcę ruszać, bo to będzie kłopot, żeby się tam dostać do tego. Zacisnąłem tutaj z góry schodzi 6 mm kwadrat, na dole wychodzi 10 mm kwadrat. Nie zaszkodzi. Także to składam, to skręcę tą obudowę i bierzemy się za te dolne. Cała banda tego tu jest.
To załatwione. Ta główna pucha, w której będzie zasilanie wszystkich trzech urządzeń Victrona, tak? Czyli Multiplusa, Smart Solara, ładowarki z alternatora i ładowarki sieciowej. To wszystkie stąd będą szły, no bo to tam idą dziesiątki amperów. Czyli tutaj z dołu przyjdą wszystkie. Tu będą wywiercone na drugą stronę. I tu podejdą pyk, tu przyjdzie z akumulatora, tu przyjdzie z BM, z busbara, który będzie z drugiej strony. Tu będzie dystrybucja tych trzech głównych. Natomiast czwarty to będzie przejście na to, czyli na skrzynkę z małymi bezpiecznikami, na te pierdoły tam, które jeszcze tutaj w tym aucie po stronie DC będą. No i myślę, że tak to zrobię, bo tutaj ta specyfika skrzynki jest taka, że tu wyjścia są po bokach. Tego minusa tutaj jest też minus cały, że tu wchodzimy minusem i tu mamy dystrybucję minusa, ale tu minusa po tej stronie w ogóle nie będzie. Minus będzie na tamtej ścianie, no bo tam mamy minus na akumulatorze, a tu mamy plus na akumulatorze. No jak najkrócej, jak najkrócej to robimy, żeby nie ciągać w poprzek tutaj nic. Także tu nie będzie nic w poprzek. No coś tam będzie, no bo od plusa też trzeba pociągnąć do przetwornicy. Także myślę, że to tutaj maleńka dziurka tu i tutaj się trzy plusy zbiegną i tamte trzy plusy z drugiej strony się zbiegną. Albo może na dół one je zrzucę, o, na dół by je zrzucił i wtedy dziurką pod spodem by to zrobił, bo tutaj też przychodzi główny plus, nie? Tu przychodzi główny plus do tej skrzynki, czyli stąd. To tu mógłbym zrobić tak. Ale nie, tutaj wyjdzie po prostu tam i wejdzie tu. Zobaczcie na różnicę średnic, nie? Tutaj jest M8, a tutaj jest M5, M4. Te są M4, to jest M5, czyli kabel stąd dotąd. Takie różnice konektorów, no ale to, czyli tutaj cyk i one wszystkie zaraz zejdą w dół, tak, pięknie zejdą w dół i jednym otworem przejdą pod spodem. Więc to mogę zbliżyć tutaj. To jak to sięga dotąd, no to wtedy hebel będzie sięgał dotąd. No i tu jestem bez problemu go w stanie obrócić. Najpierw myślę hebel zrobię i od razu przewody muszę mu przewiercić i przeprowadzić na drugą stronę, żeby też jego nie ruszać w tym kącie skośnym, nie? Tu przy tym słupku. To są najgorsze, to i to najgorsze miejsce, żeby tutaj cokolwiek nawiercić i no jest, no fatalnie, fatalnie się to robi. No ale no taka specyfika ułożenia w tym aucie. Dać go w dół czy w górę, już bez większego znaczenia. Dobra, tym się teraz zajmę.
I tak to się prezentuje po chwili. Na 75% przykręciłem, bo tej śruby na dole ostatniej nie jestem w stanie wsadzić tam do otworu. Na siłę może bym ją wbił, ale to jest nie do ruszenia. Jeszcze jakby ktoś się pytał, słuchajcie, to ma pracy ciągłej 300 amperów, pracy przez 5 minut 500 amperów i pracy przy 900 amperach 30-sekundowej. No tu prąd maksymalny, który będzie szedł, to jest, no przetwornica ma 2000 przy 12 voltach, no to jakieś 200 amperów. Także spoko. 200 amperów, wszystko jest policzone pod 200 amperów lub więcej. Teraz tak, tutaj otwór duży. Tam na dole wydziubię. Mam już sobie wzór zrobiłem. Tam otwór duży i tutaj już 35 mm kwadrat, dwa przewody. Jeden stąd idzie prosto do plusa akumulatora. To go zaraz zrobię. No bo to już przykręcam i zostawiam. Nie chcę tam już nic w tych kątach grzebać. Bo o ile tu mogę robić, tu i tu, to w tych dwóch te dwa muszę zakończyć. Także tam duży otwór. Zaciskam końcówki 35 mm kwadrat. Znaczy na przewodzie 35 mm kwadrat. Tutaj jest M10, tu jest M8, a drugi przewód, który stąd wychodzi, idzie do busbara, który będzie z drugiej strony. Tak, czyli stamtąd wyjdę i tutaj będzie główny busbar, nie? Plusowy. A mówię, to ja robię tak naprawdę tu strona plus, a strona minus będzie po tamtej stronie. No ale to jeszcze do tego dojdziemy. O, tak to wygląda tutaj podłączenie na M10, 2 razy 35 mm i ten tutaj, który jest, aha, jeszcze go nie ma tutaj. Ten tutaj pójdzie do akumulatora, a ten drugi pójdzie do busbara, ale ja jeszcze nie wiem, gdzie będzie busbar, więc na razie nie. Na razie nie. Na razie to, ta mała skrzynka bezpieczników. Chcę to po prostu zaczepiać, żeby to już nie majtało się po tym samochodzie. Że tak to jest. Czekaj, czy tę obudowę to założę z góry? Tak, bo ona ma otwór jeden tutaj. To zakładam. I przykręcamy to tutaj, nie? Muszę to skręcić jeszcze, to jest 17. To jest 17, bo to M10 to 17. No i na tą chwilę, moi drodzy, wygląda to tak. To będzie oczywiście jeszcze robione. Tu mi przewód za krótki wyszedł, to to, to tamto, wiecie. Zdarzają się różne rzeczy, nie? Skrzynia tutaj będą bezpieczniki AC. Hebelek jeden, hebelek drugi. Można włączyć, wyłączyć. Nie ma problemu. Tutaj będą dziury na drugą stronę wszystkie. Z tego też wyjdą jedną dziurą z obu stron, bo to będą cienkie przewody. A tutaj Tak wychodzi. No ten długi to jeszcze ten z tego włącznika głównego jeden do akumulatora, tak jak mówiłem. A drugi po włączeniu idzie do busbara, który będzie no gdzieś tutaj busbar, główny busbar plusowy. A minusy będą na tamtej stronie. Ale to w kolejnych odcinkach. Na razie trzymajcie się, hejka.